Ściągałem Gajosa z Rakowa Częstochowa do, do Jagiellonii, jak byłem trenerem. Tak? Jurek Brzęczek, dzisiejszy selekcjoner, był trenerem Rakowa. To przez pół roku pod pseudonimem Gajosa, ale szło to we mnie, wyzy- często wyzywano mnie z trybun, tak? Okazało się po tym, że nie tylko zarobili, bo Gajos poszedł do Lecha i nie tylko debiutował w reprezentacji, tylko zrobił się naprawdę czołowym gdzieś piłkarzem naszej ekstraklasy. Jeden piłkarz przechodzi ten etap w miesiąc okresu przygotowawczego, a inny piłkarz potrzebuje dwa lata. Prosty przykład Kądziora, który, Dominik, u ciebie tak rewelacyjnie grał. Ja go miałem w Jagiellonii w wieku osiemnastu lat, siedział mnie na ławce rezerwowych. Gdzie on potem wylądował? Chyba w Motorze.
Tak, w Motorze był i, i też, też umówmy się, nie był to... to...
Nie był wiodący piłkarz.
Tak, tak.
Przyszedł do ciebie, strzelił, nie pamiętam ile, siedemnaście chyba bramek, o ile się nie mylę.
Ja przede wszystkim król asyst, ale też bramki, oczywiście, oczywiście.
No król, no ale bramki miał i co? Poszedł do Górnika i, i wyjechał gdzieś za granicę. A, ale w wieku ilu, ilu lat przyszedł do ciebie? dwudziestu trzech?
Tak, tak, dwadzieścia chyba cztery nawet lata. Więc i mówiliśmy, że młody, tak, perspektywiczny.
No, no dlatego ja mówię, że
Cały czas tak się go
Wiadomo,
tak się
ocenia.
natomiast,
Dobrze, panowie,
przesunęło to, widzisz, do
natomiast,
tylko jest jedna, jest jedna rzecz
dalej.
natomiast ja tylko wam powiem jedno.
jeszcze. Proszę.
Z punktu widzenia trenera, bo mam bezpośredni jakby taki kontakt z tymi piłkarzami na co dzień, młodymi, obserwuję tą piłkę. Też y, oczywiście y, cały czas staram się znaleźć do, do zespołu, jakim jest Miedź Legnica, młodych zawodników najlepiej z Polski. Problem jest też to, co Bożydar mówiłeś, oczywiście, że z budżetem, bo częstokroć jest tak, bo wy zarzucacie, nie ściągamy. Ja powiem, podałbym wam dzisiaj osiem nazwisk, które mi się przewinęło od czasu, kiedy jestem w Miedzi i teraz w Ekstraklasie, gdzie też rozmawiałem bezpośrednio z tymi młodymi chłopcami, z ich menadżerami i co się stało? Odbiłem się od ściany. Chodzi o finanse. Parę złotych
Ale chodzi o prowizje bardziej menadżerskie od polskich menadżerów, czy
też, też. Ja też, ja też mogę szczerze powiedzieć.
Czyli trzecioligowy Hiszpan jest dużo tańszy niż młody Polak.
Oczywiście, pół, pół, pół razy. Pół, pół.
no połowę tańsze,
O
Tylko jeszcze,
tak?
połowę. I to mhm. mówię wam szczerze, no, no nie gniewajcie się, po prostu realia finansowe zmuszają nas. Ale ja mówię, ja się odbiłem od ściany.
Ale jest tańszy, ale w sensie tańszy prowizji, czy no?
Powiem wam, niedawno się odbiłem od ściany od piłkarza, któremu chciałem, żeby jego rozwój przebiegał w sposób moim uznaniem prawidłowy. Nie zapewniam nikomu, że będzie grał, bo to jest najgorsze, co bym mógł zrobić, będziesz u mnie grał. Nie, ale masz szansę na rozwój, masz szansę, bo taka jest moja strategia, jeżeli chodzi o zespół. Ty w, tą, w tej strategii mieścisz się, jeżeli chodzi o ramy twoich umiejętności i taktycznych, i technicznych, i tak dalej. Ale nie, no tam jest pięć tysięcy więcej, idę tam. To też jest inna kwestia głowy tych zawodników młodych.
Ale wiesz, oni nie, niejednokrotnie, akurat zajmuję się tym teraz, niejednokrotnie oni, niektórzy nie chcą słuchać. On wybiera to pięć tysięcy więcej, gdzie ja mu mówię, idź do tego trenera, bo on szuka gry w piłkę, on, ci, on na ciebie postawi, on cię bardzo chce, to już jest największy pozytyw.
Ale, ale dokładnie, no. Tak.
Mówię, ty cash jeszcze zarobisz. A on mówi, nie, bo tam jest cztery netto więcej i, i ja nawet nie mam
Dokładnie.
ja... panowie, jest jeszcze jedna rzecz.
wpływu na to.
E,
Są cztery kluby w Polsce tak naprawdę. Lech, Legia, Lubin, Pogoń, Szczecin, tak? I oni na etapie zawodnika między piętnastym a siedemnastym rokiem życia ściągają ich już do siebie, tak? Do swoich akademii, do swoich burs i tak dalej. My widzimy to po sobie, ponieważ no, mocno postawiliśmy na szkolenie młodzieży i my mamy skautów z tych klubów. Ja ciągle się biję z, z którymś z tych klubów o zawodnika. Czy on chce, robimy, cudów dokonujemy, żeby chłopca w wieku piętnastu szesnastu lat zostawić w Zagłębiu Sosnowiec, mhm. bo bogate kluby ich wyciągają. No mówiąc oczywiście no, no, kolokwialnie, w nieładny sposób, ale, ale tak to jest. I my toczymy walkę z tymi klubami i z ich menadżerami o własnych, o własnych zawodników tak naprawdę. E, dlatego fajnie, że jest Walukiewicz, że jest Slisz, to są chłopcy tam dziewięć dziewięć, dwa tysiące, Szymański, Majecki, ale to nie jest tak, że my jesteśmy gdzieś na końcu świata i my o tych zawodnikach nie wiedzieliśmy, nie chcieliśmy ich wcześniej, tylko my na tym rynku, w tym powiedzmy naszym klubie, które no, umówmy, no, jest stawiany na nogi od paru lat, bo gdzieś tam był ileś lat w niebycie, nie jesteśmy w stanie konkurować.
No tak, ale jeśli chodzi o, o te bogatsze kluby, no to jest jednak tak, że się tym zagranicznym zawodnikom bardzo marnej jakości płaci ogromne pieniądze i to nierzadko jakiś rezerwowy w Jagiellonii na, na, napastnik zarabia jakieś
No nie wiem, a tutaj Dominik powiedział coś innego jednak.
Nie, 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 tu się, tu się nie zgodzę.
gigantyczne pieniądze. Ja, ja, ja nie wierzę, ja nie wierzę, że nie można by
Tu się, wiesz, lekarz.
Czarek, ja się zgadzam z Tomkiem na przykład, z jednym.
Polakowi tych pieniędzy.
I tu się zgadzam w stu procentach. Mówimy dzisiaj, młodzieżowiec będzie grał w Polsce. dziewięć osiem. No przecież zrobimy sobie żarty. To jest młodzieżowiec dziewięć osiem? To, to, dziewięć...
Jest dziewięć.
dwadzieścia jeden lat.
No ale, ale Tomek to powiedział, młodzieżowiec dajmy
W, my, w myśl regulaminu jest.
Nie, nie, ja rozumiem, tylko wiesz, wiesz o co chodzi.
osiemnastolatków, zróbmy regulamin. To co, to, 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 to robimy takie, wiecie...
Ale dałbyś osiemnastolatków, tak, żeby grali?
Ale nie, ja ci mówię, Czarek, o czym innym. Punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. I niektóre kluby mówią, dlaczego się przesunęło nagle z dziewięć osiem do, z dziewięć dziewięć do dziewięć osiem.
Ale młodzieżowcem w pierwszej lidze będzie dziewięć dziewięć, tak?
No to dlaczego nie dziewięć dziewięć?
No tak. Znaczy ja, ja nie wiem w ogóle, czemu, czemu pierwsza koncepcja była, że dziewięć dziewięć, dziewięć dziewięć, wszyscy się niby zgodzili, a potem nie, to jednak może dziewięć osiem,
Wiecie, no,
Za mała, za mała liczba
zostało to zmienione, tak?
Ale z
zawodników
ale
Cetralą i z
No
za mała
tej
ale to...
liczba zawodników.
Jagiellonią też tak było,
I teraz, a
jakości w tym roczniku.
tak? Że mogli grać jeszcze i przesunęli o rok, nie?
wiecie, do czego zmierzam? To teraz, Czarek, zobaczcie. Zobaczcie wszyscy, Bożydar, zobaczcie. To w jakim miejscu my jesteśmy, stawiani jako te kluby mniejsze. To co przed chwilą tutaj prezes Zagłębia mówił, Marcin.
Ale ja was rozumiem, ale w jaki...
Ale, ale jakim, jakie mamy szanse, żeby rywalizować na poziomie teraz ekstraklasy, skoro już jesteśmy skazani, chyba że oczywiście wynajdziemy rodzynka, który, który, który i to staramy się robić, który nam się wkomponuje w ten zespół, który będzie odpowiadał poziomem. Ale jakie mamy szanse dzisiaj z Legią, z Lechem, z Zagłębiem Lubin, Pogonią Szczecin i tak dalej, i tak dalej.
Musicie szkolić, musicie szkolić zawodników.
Szkolimy, szkolimy.
No ale jak oni zaczynają,
To
No, wiesz, zawodnika się nie szkoli, Czarek, w miesiąc tylko.
zaczynają szkolić, to
Tak, tak,
No ale to co, to
Akademia powstała, ile,
tak. Ale, ale
miesiąc w się
ile
Ale
no,
bo, bo wiesz,
Akademia jest Zagłębia?
nie, wiesz, jak jest ciężko.
Panowie, ale dobrze.
idea jest piękna, ale uważam, że, że, że to nie jest idea na teraz i, i to, co mówimy. Wprowadźmy jasne zasady. Młodzieżowiec to młodzieżowiec, a nie przesuwamy to, a tak naprawdę my w tym momencie, gdzie za chwilę z, y, ci najlepsi zawodnicy z roczników dziewięć osiem, dziewięć siedem wyjeżdżali za granicę, bo wyjeżdżają bardzo szybko, y, promując się poprzez ekstraklasę, to tak naprawdę nam Zostają często, przepraszam, tak powiem, ale ochłapy, które się nie nadają poziomem do ekstraklasy. Bo ja będę stawiał i wiesz, Czarek, doskonale w Wigrach tak było. Byliśmy nawet na pierwszym miejscu, grało dwóch młodzieżowców, mimo że wymóg był jeden.
I, i nie obniżali poziomu, prawda?
I nie obniżali poziomu, dokładnie, ale byli dobrzy. Ale byli dobrzy. Nie róbmy nagrody dla kogoś, kto tak naprawdę na tą, na tą y, nagrodę nie zasługuje. A, a tu możemy zrobić takie.
Dobrze, ale teraz
Natomiast jestem za rozwojem polskiej piłki. Jeżeli mówimy o rozwoju polskiej piłki, zacznijmy od prostej rzeczy. Infrastrukturę, tu przesuwajmy, uważam, środki i w każdym aspekcie bardzo dobre projekty, jeżeli chodzi o, o Pro Junior, to wszystko jest super właśnie, to wymusza na klubach y, też pracę z młodzieżą, stawianie na młodych, tak jak u nas w Akademii w trzeciej lidze y, w, oparty zespół cały jest o młodych zawodnikach, tam ich monitorujemy, tam jest doskonała współpraca, od tego rozpoczęliśmy, myślimy o rozwoju bazy i tak dalej, czyli...
Jakaś zmiana musi być, bo nasza liga jest na dwudziestym piątym miejscu w Europie i dostajemy bęcki i dostajemy, dostajemy
I będzie, i będzie spadała, będzie spadała, to cię zapewniam.